Przechodzimy teraz do punktu jedenastego porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie skargi złożonej na działalność Dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg w Kole. Bardzo proszę, projekt uchwały przedstawi przewodniczący Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, pan Marek Marciniak. Bardzo proszę.
Bardzo dziękuję. Uchwała Rady Powiatu Kolskiego z dnia dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie skargi złożonej na działalność Dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg w Kole. Na podstawie artykułu dwieście dwadzieścia dziewięć punktu czwartego K P A w związku z paragrafem sześćdziesiąt osiem Statutu Powiatu Kolskiego, będącego załącznikiem do uchwały Rady Powiatu Kolskiego z dnia dwudziestego siódmego września osiemnastego roku w sprawie uchwalenia Statutu Powiatu Kolskiego, Rada Powiatu Kolskiego uchwala co następuje. Paragraf jeden. Punkt pierwszy. Uznaje się za bezzasadną skargę pana Paweł Sabina z dnia dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na działalność dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg w Kole w przedmiocie naruszenia prawa i bezprawność w działaniu, w tym zajęcie części działki w trakcie realizacji inwestycji drogowej na drodze powiatowej numer trzydzieści cztery czternaście Paweł, w szczególności niewykonania wjazdu na dział-, do działki o numerze ewidencyjnym dwadzieścia trzy położonej przy ulicy Kościuszki w Przedczu, stanowiącej własność strony. Punkt drugi. Skarga, o której mowa w ustępie pierwszym, uznana została za bezzasadną z przyczyn wskazanych w uzasadnieniu. Paragraf dwa. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Powiatu Kolskiego do zawiadomienia skarżącego o sposobie załatwienia skargi. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Podpisał przewodniczący Rady Powiatu Kolskiego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję również. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Czy są być może jakieś pytania? Dziękuję, nie widzę. Przystępujemy do podjęcia uchwały w sprawie skargi złożonej na działalność Dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg w Kole. Bardzo proszę o oddanie głosu. Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie, osiemnastoma głosami za. Szanowni Państwo, ogłaszam pięć minut przerwy.